Witam Państwa bardzo serdecznie na sesji Rady Miejskiej. Witam Panią Skarbnik. Witam wszystkich radnych na sali i radnych u siebie w domach przy urządzeniach elektronicznych. Sesja jest w trybie hybrydowym. Dzisiejsza sesja jest zwołana na wniosek burmistrza z uzasadnieniem i z porządkiem obrad. Proszę Państwa, chciałbym przypomnieć również, że sesja nasza jest nagrywana, transmitowana, nasz wizerunek, głos jest dostępny również do odtworzenia później przez mieszkańców i przez wszystkich, którzy zechcą nas oglądać. Głosowania na dzisiejszej sesji będą się odbywać imiennie, to znaczy ja będę czytał imię, nazwisko, Państwo będą odpowiadać jestem za, jestem przeciw, ewentualnie wstrzymuję się. Proszę Państwa, sprawdzimy teraz obecność naszą. Zobaczymy, czy sesja jest prawomocna. Ja będę czytał imię, nazwisko, Państwo będą się zgłaszać, że jestem. Pani Krystyna Cygańska.
Jestem.
Pan Leopold Derda. Widzę pana Derdy, ale pan Derda obecny? Widzimy pana Derdę, jest obecny, ale coś jest z łączem. Pan Zdzisław Dolezy.
Obecny.
Pani Justyna Gajdziszewska.
Jestem.
Edmund Gmitruk jestem. Pani Liliana Grzanka.
Jestem.
Pan Leszek Grzegorzewski. Pani Barbara Kowalska.
Jestem.
Pani Magdalena Kubańska.
Jestem.
Pan Sylwester Majda. Pan Sebastian Piasta.
Jestem.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem.
Pani Zofia Skałka.
Jestem.
Pan Krzysztof Strój. Pani Gizela Szlęzak.
Jestem.
Jestem. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, otwieram 38. sesję Rady Miejskiej w Bukownie. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że obrady dzisiejszej sesji są prawomocne. Przedstawię Państwu teraz. Dziękujemy, Panie Poltku. Dziękujemy. Jest nas obecnych 15 osób na sesji, także sesja jest. Dobrze, Panie Leopoldzie, dobrze. Już odnotowaliśmy, że Pan jest obecny. Proszę Państwa, przedstawię teraz Państwu porządek obrad. W punkcie pierwszym mamy otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim przyjęcie uchwał w sprawach. 2.1. Zmiany uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2021 rok numer 36 przez 212 przez 2020 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2020 roku. W punkcie 2.2 zmieniającą uchwałę numer 36 przez 213 przez 2020 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2020 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno na lata 2021-2026 i w punkcie trzecim mamy zakończenie obrad. To jest sesja na wniosek pana burmistrza. Czy ktoś od pana burmistrza chce wprowadzić zmianę co do porządku obrad? Nie widzimy. Proszę państwa, przechodzimy do realizacji. W punkcie pierwszym mamy zmianę uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2021 rok, numer 36 przez 2012 przez 212 przez 2020 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2020 roku. Wszyscy Państwo to otrzymali materiały. Być może powiemy, żeby Pani Skarbnik w skrócie nam przedstawiła, o co chodzi. W bardzo takim skrócie, żebyśmy wiedzieli.
Dzień dobry Państwu. Proponuje się zmianę w wydatkach w budżecie. W dziale administracja 750.23 dokonać zwiększenia o kwotę 160 380 zł. Dotyczy zadania inwestycyjnego e-jakość, zmiany w administracji w gminie Bukowno. W związku z tym, że realizacja tego projektu była przewidziana na 2 lata po otwarciu ofert, jak wynika od wykonawcy, projekt będzie zrealizowany całość w tym roku, więc potrzeba po prostu przeniesienia tych środków z roku 2022 do tego roku 2021. W związku z tym zwiększaliśmy wydatki na zadaniu inwestycyjnym w tym rozdziale, zmniejszyliśmy natomiast na zadaniu inwestycyjnym odnośnie modernizacji stacji uzdatniania wody na basenie kąpielowym, gdyż tam z tego zadania mogliśmy przesunąć środki. To tak w skrócie.
Dziękuję Pani Skarbnik bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska.
Jestem za.
Pan Leopold Derda. Niech pan kiwnie ręką, panie, bo do pana późno głos dochodzi, panie Leopoldzie. Dobra, czytam dalej. Pan Zdzisław Dolezy.
Jestem za.
Pani Justyna Gajdziszewska.
Jestem za.
Edmund Gmitruk, jestem za. Pani Liliana Grzanka. Odpowiedziała pani Liliana?
Tylko nie słychać.
Pan Leszek Grzegorzewski. Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Magdalena Kubańska.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda. Jestem za. Pan Sebastian Piasta.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Pani Zofia Skałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
I pani Gizela Szlęzak.
Jestem za.
Dziękuję.
Tak, jest, powiedział, że jest.
Halo, ja się
Panie Poldku, tak jest.
połączyłem się telefonicznie i jest
Tak jest, wiemy, już słyszeliśmy. Proszę Państwa, 15 głosów za, uchwała została podjęta.
dobrze.
Przechodzimy do punktu 2.2 porządku obrad. Mamy tutaj projekt uchwały zmieniającej uchwałę nr 36/213 przez 2020 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 29 grudnia 2020 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej miasta Bukowno na lata 2021-2026. Panie skarbnik, proszę o króciutkie
W związku z tym, że są dokonane zmiany w budżecie miasta i przesunięta inwestycja z roku 2022 do roku 2021, musieliśmy dokonać stosownych zmian w wieloletniej prognozie finansowej i w wykazie przedsięwzięć inwestycyjnych miasta Bukowno.
zreferowanie, o co chodzi. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Pani Krystyna Cygańska.
Jestem za.
Pan Leopold Derda.
Jestem za.
Pan Zdzisław Dolezy.
Jestem za.
Pani Justyna Gajdziszewska.
Jestem za.
Edmund Mitruk, jestem za. Pani Liliana Grzanka. Pani Liliana Grzanka? Jest za. Pan Leszek Grzegorzewski.
Jestem za.
Pani Barbara Kowalska.
Jestem za.
Pani Magdalena Kubańska.
Jestem za.
Pan Sylwester Majda.
Jestem za.
Pan Sebastian Piasta.
Jestem za.
Pan Jerzy Rosa.
Jestem za.
Pani Zofia Skałka.
Jestem za.
Pan Krzysztof Strój.
Jestem za.
Pani Gizela Ślęzak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. 15 głosów za. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady sesji Rady Miejskiej w Bukownie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i za udział.